Cześć moje kochanie, słuchaj, empatia. Powiedz sobie, zapytaj się siebie, jak bardzo jesteś empatyczna, bo niektórzy ludzie czasami zarzucają nam, że my jesteśmy za mało empatyczni. Jeżeli jesteś w sobie szczęśliwa, sama ze sobą, uradowana, wylewa się to ciepło z ciebie. Słuchaj, ciepło zawsze połączone jest z seksapilem i namiętnością i z erotyzmem kobiety do kobiety, czyli twoje do ciebie, żebyś mnie dobrze zrozumiała. Jak duży procent tej empatii jest w tobie? dziesięć procent, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt. Słuchaj, anielico piękna. Taki dzisiaj mini sprawdzianik. Słuchajcie dziewczyny, wiecie, że jestem szalona, pomylona, pokręcona, zakochana w sobie, w swoim życiu i w moich synach. Kocham Was też. <laughs> Też do tego repertuaru należycie. Moje panie, pogoda jest cudowna. Energia primavera. <laughs> Fantastico. Ja Wam życzę dnia pełnego radości, spełnienia sukcesu w życiu osobistym, <laughs> biznesowym. <laughs> A na wieczór będzie znowu coś. Niespodzianka, może taka, <laughs> może taka. Słuchajcie, ja jestem nieprzewidywalna. Mam spektrum kreatywności od A do Z i jeszcze więcej, tak jak wszystkie szwedzkie, polskie, chińskie abecadła świata. Nigdy nie wiadomo, z czym wpadnę na wizję. Dziewczyny, empatia. Jak bardzo jesteś empatyczna, jak inni to wykorzystują wobec ciebie i co możesz z tym zrobić. Pa, kochanie! <laughs> Pa, pa, pa.